Siemaneczko, z tej strony Mikrodawid DŻ, siemanko wszystkim, siemanko, czekacie, fryzurkę poprawię, dobra już. <laughs> Siemanko, siemanko, dzisiaj następny vlog, witam wszystkich serdecznie. I co, dzisiaj lecimy sobie Ursusikiem, Łukasz tam z przodu też już goni, 60, 55 żółtym leci. I lecimy dzisiaj trząść obornik. Dzisiaj mamy, kurde, który dzisiaj mamy? Z 10? 11? Teraz zobaczymy. Nie wiem, który dzisiaj. O, ten obornik, nie wiem czy pamiętacie, pierwsi widzowie na moim kanale będą pamiętać. Ten obornik wywoziłem, jak zaczynałem na YouTubie nagrywać. O, ten jeszcze był przyczepa, miała drewniane burty. No i ten obornik tutaj cały czas leży i teraz go wiozę do szklarni. W tym roku mam zamiar do szklarni go wwieźć, no nie tyle, że dwie przyczepy wwiozę i tyle w temacie. Popsuł, pamiętam. No i mamy dzisiaj 12 i lecimy sobie, o, rzeka dosyć wysoka, ale nie jest najgorzej, bywało gorzej. No i co, łąki tam patrzyłem na łąkach, to dwie łąki do włókowania będzie trzeba pisać chyba do koła, bo są totalnie całe ten, o, zobaczcie, co bobery działają. A wam pokażę. Takie dosyć duże te wierzby. Patrz. A. Proszę bardzo, jak wirują. O. No, także mówię. Lecimy sobie dzisiaj na spokojnie. Bo Dawid gdzieś przeciął, kurde. Oponki w Ursusiku chyba przyszły rok już będzie zmiana opon z przodu, bo już przód już jest taki łysy, że wiecie, on cały czas przy turze robi. Tak jak teraz mam łyżkę zaczepioną. Dobra. Ogólnie to sobie wziąłem jeszcze krokodyla sobie jeszcze wziąłem, bo nie wiem, czym to będzie dobrze ładować, a jest kawał drogi jechać. Więc załadowaliśmy jeszcze krokodyla. O kurde, ale bym spadł. Tak o, tu pod spód tylko przełożyć. Tutaj o. Taki. Postawię go sobie na bok. Ma, ej! Na kameru mnie to! Tak ładnie na kamerę.
Zgasło. A nic nie zgasło, nic nie zgasło. No i tak to wygląda właśnie. No i będę próbował ładować łyżką na początku. No to taki luźny obornik, on ze 4 lata ma. Więc spróbujemy łyżką, a zobaczymy później, jak to będzie szło. O, Łukasz tam właśnie. O, dobra, cacy. Dużo nie ładuję. O, tu też było wożone. Wałek nasmarowałem sobie, tu rozrzutnik posmarowany cały. I zobaczymy, czy to będzie chodzić. W domu trochę tam pochodził. Coś tam się kręci. <laughs> Wałki całe obczyściłem Łukaszem. O, ten obornik, nie wiem, czy pamiętacie, pierwsi widzowie na moim kanale będą pamiętać. Ten obornik wywoziłem, jak zaczynałem na YouTubie nagrywać. O, ten jeszcze był przyczepa, miała drewniane burty. No i ten obornik tutaj cały czas leży i teraz go wwiozę do szklarni. W tym roku mam zamiar do szklarni go wwieźć, no nie tyle, że dwie przyczepy wwiozę i tyle w temacie. No i dobra, Łukasz już tutaj jest prawie. Lecimy, już trochę wywieźliśmy, nie wiem, to z piąty rozrzutnik już będzie dzisiaj. Ładuję sobie jednak łyżką. Wygodniej, więcej można wziąć, znaczy więcej, może, no może nie więcej, ale chociaż ten gnój nie wylatuje z tych, z wideł, bo z wideł przez widły im przylatywał. Takie próchno jest. Tylko łyżką, wiecie jak jest łyżką, czasami tam chwycę trochę ziemi. No ale tutaj też nierówno strasznie, górki, pagórki. Nie ma tak, że jakby było równiutko, to może by mi nie brał i nie chwycił tej ziemi, a jest nierówno i dlatego. Ale za to będzie w tym roku gdzie sypać obornik. Miejsca full będzie. Bo już tu nie chcieliśmy wozić, bo tu już nie ma jak. Nie było gdzie sypać. A teraz będzie już gdzie sypać.
No, także działamy, działamy. Godzina, nie wiem która, 13? 14? Zaraz zobaczę. O, widzicie, niby ten. Niby nie chciałem wziąć, a i tak troszeczkę wziąłem. Która to godzina już jest? 13:38, 13:40. No, myślę, że tak do 16, 17 powozimy. I do domu, bo i tak dzisiaj tego nie rozwieziemy i tak. A jeszcze w domu trochę pracy jest. Coś innego trzeba robić, tak? No. I tak to wygląda u nas. Tutaj, no tak jak mówiłem wcześniej, już woziliśmy. No ale się wtedy popsuło, jak na razie póki co. Wypluć, nic się nie psuje. Wszystko nasmarowane, wszystko łańcuchy naciągnięte. Tam rama nam ten, już tak się skorodowana, że belka zaczęła od ramy pękać, rwać się dokładnie. I ten. I trzeba było pospawać. To już wiecie, trzeba myśleć o wymianie rozrzutnika na jakiś nowszy model. <laughs> Na coś większego może. Zobaczymy, jak to będzie. Czas pokaże. No ale coś by się już przydało, nie? A jaki rozrzutnik, to i ciągnik by się przydał, bo 60 co tam, no może jakiś tam 8-tonowy może by i pociągła, jakiś 6-tonowy, nie 8. 6-tonowy może jeszcze jakiś rozrzutnik by pociągła, ale jak już byśmy kupili coś większego, to by się chciało coś większego, to już nie ma czym. Więc mówię. Obornik, mówię, mam zarąbisty, przegnity, taki to pod ziemniaczki powinien sypać. No ale tam pod ziemniaki też złego takiego nie sypałem, fajny też takie próchno dwuletnie sypałem, więc no. Tutaj trawa będzie miała wystarczająco składników z tego obornika. Tutaj w przerywniku macie tutaj paczuszkę od firmy Zenox. Tata już zaczął otwierać, ja otwieram tą małą. Dwie paczuszki dostaliśmy.
Takie otwarcie. Co my tam mamy? Znaczy ja wiem, co zamawiałem, bo kilka części zamawiałem. Potrzebnych mi akurat. Tutaj mamy fakturkę. Najszybszy we wsi. <laughs> A widzisz, ale fajne, zobacz na to. O proszę.
No.
Weź pokaż to do kamery, co my tam zamówiliśmy.
Lufy do oddychania. Takie lufy, takie słonie.
<laughs>
Takie słonie.
Aż Kada zbiegła. Kadziusia.
Lejki do siewnika gumowe. Zamiast plastików.
No. Kada, chodź tutaj.
No i komplet blach. Do redlicy.
To do redliczki, nie? Tylko że bez tych końcówków, bo to mam wszystko i wszystko to będzie montować, tam chyba już nic więcej nie ma, nie? Znaczy, bo to są dwa rodzaje lejków i ten. No. A ja sobie tutaj w drugiej mamy tego. Już wam pokazuję. No to też możesz pokazać.
Kompletna instalacja do 360 Ursusa.
Kurde, wysoki przyszedł. <laughs> Taki jak był.
Ale dobre.
LEDowy kogut do 82. O. <laughs> A i no, wszystko jest.
No cały komplet bezpieczniki, wszystko.
Bezpiecznikami ze wszystkim. Zarąbiście. I o to chodziło właśnie, to potrzebowaliśmy. Także dziękujemy firmie Zenox za mega rabat. Za to, że przysłali tą paczuszkę, super, cieszymy się bardzo. I pozdrawiamy. A was zapraszam na dalszy materiał filmowy. Czekajcie, bo to w przerywniku tylko, także oglądajcie dalej. Wcześniej jak nagrywałem, to mi błąd GoPro wyskoczył. Musiałem wyłączyć kamerę i tam pousuwać trochę filmów. Błąd dokładnie karty, error jakiś, ale nie wiem dlaczego. Zobaczymy, może teraz będzie dobrze. A żem nabrał? Taką łychę żem nabrał, że hej. No i dobra, wysypujemy. Widzicie, trochę ziemi, ale dobra, to się nam nic nie stanie. Dziury nie wybiorę. <laughs> Nierówno tutaj, nierówno. Tu i taka górka była, już nie będzie. Obornik poleżał trochę, Dawid trochę zbierze i górki nie ma. <laughs> Dobra, górę teraz zbierzemy.
No tutaj taki ten. Teraz akurat taki widać, że snopek gdzieś tam siana jakiś był. No i tak to wygląda u mnie. Lecimy, lecimy i lecimy. Jeszcze raz lecimy. Pomalutku do przodu, wiosna. Pomalutku startuje, wiosna. Teraz Łukasza jeszcze poproszę, żeby mi tutaj ponagrywał kilka ujęć, żeby zrobił. Jak ładuję. I powolutku mówię, działamy. No i minuta za minutą, godzina za godziną. No i czas leci, no. Się rozwozi, mówię wam, jakby był większy rozrzutnik, no to wiadomo, by to szło lepiej, nie? Ale póki co to trzeba pracować się tym, co się ma i tyle. Trzeba robotę zrobić, to trzeba. Nie ma przebacz. Jest sprzęt jaki jest. Każdy orze jak może, jak to mówią. Przyjdzie czas i będzie i lepszy sprzęt. Ale póki co nie. Póki co nie będzie lepszego sprzętu. Są ważniejsze rzeczy od sprzętu. Czas pokaże, no. No i dobra, no dzisiaj to tyle. Kończymy z rozwożeniem. Dzisiaj, bo mam lekcję. Sobie przypomniałem, że mam lekcję. <laughs> O 15:30, a jest 15:20, a ja jeszcze jestem na polu, więc <laughs> super. No ale nie, no co to nic się nie stanie, jak się spóźnię, nie? Jedziemy do domu, jutro to skończymy rozwozić, no może nie wszystko. Trochę też zostawię, bo tam pod te warzywka chcę. I ten. Co on robi? Idę do Łukasza chwilę. Weź go puść, żeby się wytrzepało, bo ja mam lekcję, przypomniałem sobie. <laughs> O proszę. Patrzę na plan, a tam 30 lekcja, jest 15:20. Wcześniej linką zdejmowaliśmy, a teraz stwierdziłem, że kurde, szybko, pach, pach, wezmę ten. Przeczepię tylko i tyle. Tam będę się mordował linką. Dobra tam. Ech.
Co tak słabo?
Co?
A nie jest słabo.
Nie spadnie. Dawaj, ładuję ci i zawijamy! No, trzeba sobie włączyć ogrzewanie, bo zimno w uszy zmarzłem. <laughs> Temu to się nigdy nie spieszy. Pach, pach, położymy krokodyla na rozrzutnik. O. Cyk. Mi zapiął łyżkę. I cyk za pierwszym razem. Zapinaj. No. Dobra, zapinaj. No i super. No i dobra, lecimy, lecę do domu i napęd sobie jeszcze włączę. I tyle, dobra widzowie, chyba to będzie koniec tego vloga, tego filmu. Kawałek nagraliśmy dla was. Mam nadzieję, że się spodobało. Kurde, tam butelka mi się jakaś gniecie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę. I tyle, i subika, i komentarz jakiś, i tyle w temacie. Także co? Subskrybujcie kanał, komentujcie, łapkujcie. I co? Siemaneczko i do następnego! Hello!